Witajcie w Recycling Center. Nie zapomniałem o tej grze. Ja po prostu czekam na to D L C z elektroniką. Jakoś nie chce się ukazać. Ale jak już odpaliłem. O, tu się produkuje. Co tutaj się produkuje? O, jakieś skrzyneczki. Dobrze, to odłożymy je od razu na paletę. Dobra, o, jeszcze wychodzą. Dobra. Yy, to tutaj mamy dokupić maszynę. Maszynę tą. Plastic metal. Dobra, to od razu ją wezmę, niech na placu będzie. A teraz trzeba do koleżanki naszej po tutaj oferty. No to są akurat oferty dla tutaj naszych chłopaków. To weźmiemy im. To nieważne. Tak, trzeba ich wysłać. Cześć chłopaki, dawno nas nie było. Dobra, to chłopaki pojechali w trasę. By nas zabił. Jak wygląda to tutaj? No, na niektórych to już pod stówkę jest, o tego nie. Dobra, chodź maszyna. Trzeba cię gdzieś ulokować. Dobra, na razie to tutaj, bo to jest dobra, metal, met, sztabki metalu i granulat, tak? Czyli tu wychodzą sztabki, tu będzie wychodził granulat, ale o, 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 tak, o, i daj tu. Teraz można, ale nie, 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 oj, nie chcę.
No niestety trzeba sprzedać. No chodź maszynko. E, tak będzie git. O, powinno być git. O nie, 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 nie. No. To jest. Coś nie chcę e, zrobić, nieważne. E, plastik, plastik, plastik. Tutaj jest. Chodź. O. Chodź tu na razie stań. Taśmociąg nie chce się zrobić. No coś się, coś się skopcało. Mm, a stąd wyjdziesz? Nie. Ok, czyli trzeba, chyba trzeba zrobić restart gry. Dobra.
A few moments later.
Dobra, restart zrobiony. No i można. O, coś się tegowało. O, jest, jest dobrze. I chodź maszyna tutaj. Dobra, będzie dobrze. I tak, metal, plastik. Oj, ale bardzo blisko siebie. Ale da radę obsługiwać. No, trzeba było dwa zrobić, ale dobra, to innym razem się zrobi. I co tu można zrobić? Hantle można. Mm, o, to tak jest. Tu więcej plastiku, mniej metalu, a tu więcej metalu. Nie, no to może tak porobimy te bidoniki. Oj, ale tu chyba jeszcze trzeba włącz. Mm, nie tą maszynę tu wstawiłem. Aha, aha, dobre. E, tak. Mm, ty mi jesteś potrzebna. One, kurde, prawie takie same są. I nie dziwię, że się człowiek wziął i pomylił. O! No troszkę do tyłu, troszkę do tyłu.
Dobra, będzie. Tak, włącz, włącz. Yy, I teraz yy, czy coś plastiku tu jest? Dobra, dwadzieścia sześć kilo może być. Dawaj, skakuj. A metalu to tam nie ma, tam jeden, jeden kilogram chyba był. A nie, no pięć, to dorzucili teraz. Dobra, to niech tutaj sobie porobi. Jest trochę granulatu. O, o, się wózek za, zaciął. No trudno. O, niech zabiorą. Niech to wskoczy na plac. A, bo przecież ja nie skończyłem zbierania yy, na tamte inne licencje, tak? No chwileczkę nie grał i już zapomniał. Tak, granulatu brakuje tylko, tak? Czy coś jeszcze? O, no, a nie. I, i sztabki. Aha, okej, czyli wszystko, co teraz chciałem wykorzystać do produkcji tych bidoników. No to, no to muszę dokupić jedną tą maszynę. O. I wstawić na miejsce, z którego podkradłem. <laughs> Ojej. No i tu trzeba zamknąć. Już pani jak była, to mogła tak nogą i, i by było zamknięte, prawda? Ale nie wymagajmy. Dobra. Pyk. Może nie dać rady. O. No to jeszcze gorzej. Nie tu, tylko o. Tak, dobra. I tutaj. Nieskończoność, produkuj, jak coś będziesz robić. O, czternasta godzina, czyli za sekundę chłopaki zjadą na bazę. A ja zobaczę, czy my tu mamy jakieś pożyczki, czy nie. Wzięte. Jak są, to by spłacił, tak? Nie. Dobra. Nie ma.
Yy, tu wszystko jest na maksa. Yy, w sprzętach, a to robocik to no może bez przesady nie będę teraz kupować. Jeszcze tu maszyny. Mhm. Posiadane, posiadane. Ok, czyli jeszcze tylko te dwie. No ale to trzeba uzbierać yy, granulatu i metalu. No niestety. Ok, to czekamy na chłopaków. A jak tu wygląda? No ale no nie, to wywiezione na magazyn, a może jest coś. Nie, to nawet nie wywiezione, to sprzedane po prostu. Yy, Okej. To faktycznie tylko czekać na chłopaków.
A few moments later.
No i jadą. Jadą, jadą z orężadą. Proszę, proszę. Uważaj, naprawdę uważaj, bo kiedyś mnie zabijesz. O, o, no. Zabrał go. <laughs> Co tu się dzieje w ogóle? Chłopaki. Naprawdę. Jak jedziecie, to patrzcie. Jak to pięknie wygląda, jak oni tak idą rządkiem. No i nie trafiłem. O, teraz trafiłem. Ten ma dużo. No pokażcie, który ma jeszcze. Ten trzy, ten trzy. O, ten to ma towaru. Dobra. Temu tu trzeba pomóc. O, slalomik. I siup. O.
A z odcinkami z tej gry to będzie tak, że pojawią się następne dopiero o. Yy, dopiero jak wyjdzie ten, yy, ten, to D L C yy, z elektroniką. Chyba że, chyba że będziecie chcieli, to jeszcze tu dołożymy te dwie maszyny hybrydowe. A to dacie znać, czy chcecie, czy nie chcecie. Czy czekamy na D L C. Podejrzewam, że jak to, jak to D L C wpadnie, to, to będzie dużo roboty z tą elektroniką i już nie, nie zrobi się, nie zrobi, no nie będzie czasu na te dwie maszyny. Już wszystko? Dobra, ty masz y, jeszcze jeden worek. No daj, to ja ci... Aha. <laughs> Chciałem ci worek pod, podprowadzić. No dobra, to już chodź, wrzuć. Nic tu nie leży? Nic. Dobrze. No wrzucaj, wrzucaj. I zaraz Brandona weźmiemy. O, no. No. I gdzie jest Brandon? Chodź, Brandon, sortuj odpady. I zobaczymy, ile tego wyszło. Drewna, o, drewna dużo jest. Mało metalu. Dobra, ale organiczne jest, to można wciepać. Niech się nawóz robi. Który robisz? Średni. Rób duży na razie. I teraz tak. Na razie tu wrzucę. Czyli jest mniej metalu. Już coś zrobiłeś. To tu, tu nie, nie zrobimy tego. Jest mało metalu, więc niech robi na razie hantle. No więcej plastiku, mniej metalu. To zrobi hantle. Zobaczymy, jak te hantle wyglądają. O, dawaj, siup. To od razu paletkę. Chodź, paletka. Dobra, leż tutaj. No jest tego towaru. To można by sprzedać. O. No, tego, bo tego papieru to jest.
Ładnie wyglądają. No ale nie, nie, nie ruszam, bo to, yy, bo to na licencję. No i pokaż hantelki. No fajne, fa <laughs> fajne. dziewięćdziesiąt na paletkę. O, to dużo. No i powoli, powoli, powoli sobie tutaj jadą i się przerabiają. A ile w ogóle te hantelki kosztują? Zobaczymy. Może jakiś kontrakt jest na, na hantelki? Produkty. Gdzie tu są hantelki? No nie. A za to na bidony jest. Na patelnię nie. O! A, a akurat mamy. No to się potargujemy. No to tak dwanaście pięćset. Tak, po, polecimy. No to tysiaczek mniej. To już uczciwa będzie. No, widzisz. Akceptuj. Dostawa. Tak, na to nie ma, na to też nie ma, na ramki nie ma. Młotek, o. Nie, no ale nawozów już na magazynie nie mamy, ale na, to jest, to jest do, dobre pieniądze są z tego. I, i tutaj nam się produkuje. Parę sztuk, co prawda się tylko wyprodukowało, no ale może w następnym dniu będzie więcej yy, tych ofert organicznym. No dwanaście. To nie tak źle, dwanaście sztuk. To rzucimy hantelki. Pewnie metal nie idzie, no metal już nie idzie. O, kilogram jest. Tylko, dobra, to niech plastik się tutaj już dokłada, niech się zbiera. Eee, i tak, no. Czas będzie zakończyć ten dzień.
Chyba że jeszcze sprzedać te, tak jeszcze, jeszcze, bo, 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 bo na licencję nie są potrzebne rolki. A nie, są potrzebne rolki. Ale siedemdziesiąt mogę opchnąć. Kontrakty. Mhm, nie ma. Czyli na rynku mogę opchnąć papier tutaj i siedemdziesiąt, tak. Tu jest dobra cena, dwanaście. Sprzedaj. dwanaście, tak. No i w sumie tyle. To tutaj to się nie, nie opłaca. Dobra, powoli, powoli, powoli znika. No i teraz tylko nadzieja w tym, że w ofertach będzie dużo plastiku i metalu. Ale to już i tak następnego, następnego dnia się dowiemy. O, te trzy można by, można by sprzedać na rynku, żeby miejsca nie zabierały na magazynie. Choć ryneczek tutaj hybryda. I to trzy sztuki, no bo tutaj dobra cena jest tego. Powiedziałbym nawet bardzo dobra cena. A jak tam hantelki? Ile kosztują hantelki? No hantelki też niczego sobie cena. Dobra. To jeszcze tylko spać. No, kogut zapiał. Do koleżanki trzeba skoczyć. Pokaż nam oferty. Ale, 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 tu jeszcze nieważne. Trzeba zobaczyć, jakie oferty są tutaj. Bo ja coś czuję właśnie, że tutaj y, mogą też się znaleźć oferty takie, o właśnie, że będzie y, dużo kilogramów. O, tu jest dużo metalu, to bardzo, bardzo fajne orga, organicznego dużo. No, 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 dobra, to ja tutaj yy, potarguję to, no bo to też jest fajne, tu trochę plastiku jest. Więc ja to potarguję i za chwilę się widzimy.
No i dobra, pięć ofert stąd jest. Yy, czyli tutaj yy, trzy trzeba. Ok, tu jest dużo plastiku, więc yy, chodź. Mało kilo, ale dobra, niech będzie ta. Mm, tu drewno, drewno, drewno. Yy, ale tu, no nie, nie, strasznie mało. Dobra, tu jest dużo kilo, nie, chodź. I super, mamy robotę dla chłopaków, to ja wysyłam chłopaków.
A few moments later.
No i okej, chłopaki yy, dostali robotę. To nam zostało tylko poczekać, aż wrócą i sprawdzić, co, co ile jest. No ale to już wszystko zrobimy w następnym odcinku. Dzięki za oglądanie. Na razie trzymajcie się, cześć.